Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. No jestem sobie przed starym fortem. Poszukaj złodziei w starym forcie, bo tu jest ten miecz. Jakiś taki, gniazdo potworu. Oho, są. Dobra, są i oni. Także bijemy ich. Dziady. Dobra. Po nim. I odcięty łeb. Poszukaj miecza kuli w obozie bandytów. To jest ten? Nie, to nie jest ten. Dziennik rabusia. Kurwa, jeszcze i gdzieś indziej. Gdzie on jest? Kurde, no znowu się nie udało. No nic, będzie tam trzeba jechać. Widzowie tu.
Tu gnieżdżą się harpie.
Ta, to zniszczymy to. Dobrze. Gdzie tu jest jakiś punkt tepania się albo coś? Tu w tej wiosce pewnie, także zjedziemy sobie do tej wioski i lecimy dalej. Mam nadzieję, że to jakiś chociaż dobry miecz jest.
Teraz woda.
Oby. O, nawet tu kowal jest. Ale do kowala mi nie trzeba, także. Musi tu być szybka podróż. Tylko gdzie? Może tu? Oj, mam nadzieję, że to będzie dobry miecz. Że warto. Dobra, to jest tu. Bierzemy wszystkie zlecenia, jakie są. I tak. Tepamy się tutaj obowisko druidów. Bo nie ma innego teleporta. <clears throat> Płotka, gdzie jesteś? Płotka, chodź. Płotka, dawaj, kurde. Nie mam całego dnia. Czasami to jest wkurzające jest. Najgroźniejszy potwór na Skellige, co? Ciekawe. Co się tak nagle ten pogoda zmieniła? O kurde, ciekawe. Dobra, lecimy do tych złodziei. Mam nadzieję, że tam już będzie ten miecz. Oby.
Co tam tak? To jest tam na dole, czy co? Dobra, bo Płotka tu nie współpracuje ze mną. Także idziemy tam na dół. Tylko żeby się nie zabić. Kurde. O Boże, ile wilków.
Co za smród.
Dobra, miejmy nadzieję, że to jest tu. Co kurwa? Zostaliśmy sami. Dobra. Poszukaj mieczu, okej. Tylko pierwszy się zlutuję. To jest chyba tu, no nie? Zwróć kuli. Dobra. Okej. A nie czekajcie, bo to na tym moście jest. A co to za miecz w ogóle jest? A nie wiem nawet. Jaki topór silny. Jaki to ma pancerz? 35, to te buty niby są lepsze. To wezmę je. Dobra, ale gdzie jest ten? Jak na moście jest, to tepniemy się. Nie, no czekaj. On jest pod mostem? Dobra, pójdziemy sobie tu górę, to się dowiemy.
Na co się gapi?
Mam nadzieję, że mi daje chociaż jakąś nagrodę za to. <clears throat> A Yennefer też coś tam chciała od nas, także się udamy do niej.
O co chodzi?
Mam waszą zgubę.
Gulio?
I niech będą dzięki. Gdzie go znalazłeś?
Na północy wyspy, przy cmentarzysku wielorybów. Nie pytaj, skąd się tam wziął. To długa historia. W każdym razie nie musisz się martwić o złodziei. Nic ci już nigdy nie ukradną.
Zasłużyłeś na nagrodę. A ja jeszcze dołożę coś od siebie. Gdyby Kuliu się nie znalazł, musiałbym tę hańbę zmazać własną krwią.
Ile tam dostaliśmy?
Jak łazisz?
Dobre. Super. 3 punkty doświadczenia. 20, no poważnie, wy co jaja ze mnie robicie. Popytaj w korczmie. Dobra, chodźmy do tej Yennefer całej. Gdzie ona jest? Co? A tu jest, dobra. To szybka podróż. A poczekajcie, jeszcze zlecenie tu jest, no nie? No to 29 level, to nie. Porozmawiaj ze świadkami utopców. To se zróbmy. Na spokojnie. Nie ma co się stresować. Znaczy nie ma co ten iść z fabułką. Trzeba poboczne pierw zrobić.
Wujcio mówił, że ludzie z kontynentu to mają kocie głowy, a ty masz tylko kocie oczy.
Ty jesteś Tove? Powiedziano mi, że twojego męża zabiły utopce.
Tedy dobrze ci powiedziano. Pierw morze zabrało mi syna, teraz męża. Zostałam sama. Chwilę nasz syn nie wrócił z połowu. Mąż co wieczór chodził na klify Kierak wypatrywać jego łodzi. Mówiłam, życia mu to nie zwróci, a sam możesz zginąć. Słyszałeś, że tam utopce żyją? Ale nie mógł usiedzieć. Brał swój stary płaszcz i szedł. Jak któregoś razu nie wrócił na noc, zawołałam brata, wzięliśmy pochodnie i poszliśmy go szukać. Mój rediebl. Morskie diabły tak go poraniły, że tylko po tym płaszczu go poznałam.
Wiem, że to marna pociecha, ale obiecuję, że problem utopców wkrótce się skończy. Bywaj.
Dobra. Za pomocą wiedźmińskich zmysłów. Dobra, to lecimy od razu bez pierdzielenia się. Utopce trzeba zniszczyć. To zrobimy.
Prawdą jest to, co o lodowym gigancie gadali.
Łódkę sobie weźmiemy i lecimy tam.
Odróżniłbyś to, co
Dobra. Za pomocą wiedźmińskich zmysłów zbadaj miejsce, gdzie widziano utopce. To jest tu, tak? Aha, są utopcy.
18 level mają te chuje.
Kolejna ofiara.
Leżeć, kurwa. Szlag by to, Wiedźminie. Dobra.
Ten smród. To na pewno utopce. Ich leże musi być gdzieś blisko.
A, bo oni tu mają leże. No to dziady jedne. Mają se tu leże, cwaniaki jebane. Tu pewnie jest to leże. Poszukaj legowiska. To jest jakaś jaskinia. Ale nie, czy to tu dokładnie jest to leże, czy nie? Fuck, żeby mi się powietrze tylko nie skończyło. Ej, to się kiedyś skończy? O kurde.
Znów ten smród. Szlam i padlina.
Czyli tu jest leże pewnie.
Aha, kolejne utopce.
Aha, to w pizdu. Chodź tu, frajerze. Dostałeś ciosa, pizda? Fuck. Leżeć, kurwa. Frajerze. Dobra, lecimy dalej. Aha, to ten. To tam jest to leże, tak? Czy co? Zbadaj leże utopców za pomocą wiedźmińskich zmysłów. Okej. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy.
O fuck! Zmedytujemy się. <clears throat> Masakra. Dobra, lecimy dalej.
Leże potwora, ale chyba nie utopca.
Nie utopca?
Prawie nieruszone, schowane na później. Utopce tak nie robią.
To co by to tu było? Co by tu straszyło?
Prawie nieruszone, schowane na później. Utopce tak nie robią. Kawałki łodzi, podarte żagle, liny. Wystrój marynistyczny można rzec. Sińce na szyi, zmiażdżona krtań. Został uduszony. Smród, ślady na ciałach. To musi być leże baby wodnej. One mają czuły węch.
Aha.
Nie wróci, póki tu jestem. Chociaż, skoro toleruję utopce, może wystarczy zrobić wyciąg z ich gruczołów, żeby zamaskować mój zapach.
Przygotuję eliksir z fermoretów. Dobra. Fermorety utopca. To jest to? To jest to chyba, no nie? I mam to wypić, tak?
To powinno wystarczyć. Teraz trzeba gdzieś się schować i zaczekać.
Dobra.
Może na tymi szalupami.
O, no tam była skrzynka, kurde. Baba wodna! Uuu. Ale bym ominął teraz. Kurwa. Nic nie widzę przez tą kurwę. Dobra, zaraz to gówno będzie leżeć śmierdzące. Dobra, już leży. Dobrze, nice. To co, tniemy, Geralcik. Pięknie. Dobrze.
Zgłoś się do szkutnika po nagrodę. Okej. Dobrze, widzowie, fajne zleconko. Ja takie zleconka lubię. A dostaliśmy jakiś miecz chyba, nie? To jest ten, ale on jest taki, no ja mam taki, co zadaje 200, a tu 300. Nie ten pancerz, ten. 125 level, to mi się podoba. Gadki mogę wziąć. Dobra, będzie trzeba udać się też potem do kupca kiedy i posprzedawać rzeczy, bo mam dość dużo ich. Dobra, tam chyba też się da wyjść, nie? Chyba tak. No. Dobra, lecimy po nagrodę. Fuck. Okej. Tururu. Czemu mnie tam prowadzi GPS? Tu se przejdę na spokojnie. Dobra. Niech tam szykuje kasiorkę.
Robota wykonana, a oto dowód.
Na co mi głowa diabła? Co to jest u diabła?
Baba wodna. Stary cwany osobnik. To ona była prawdziwym zagrożeniem.
Wiele brzydactw znajdowałem w sieciach. Mureny, minogi, płaszczaki, ale czegoś takiego nie widziałem. Masz, twoja nagroda, należy się.
Dziękuję.
Dzięki, bywaj.
Dobrze. 187, nie jest tak źle. Zadania. Jedziemy się spotkać z tą Yennefer. I lecimy do innych już spraw. Kurde, ale wielkie to Skellige. Dobra, lecimy bez przedłużania.
Płoteczko do mnie, chodź tu. Lecimy.
Zwykły cham.
O! Ciri jeszcze nie znaleziono, ale coś czuję, że jesteśmy blisko na tropie. Oby. To Yennefer to jest? Kiedy to jest?
Postanowiłeś mi potowarzyszyć.
Nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć w środku ciemnego lasu.
Myślisz, że ktoś mógłby mnie skrzywdzić?
Myślę, że powinienem ostrzec każdego, kto byłby na tyle głupi, żeby spróbować.
To jest tu, tak?
A umiesz rzucać toporem? Mój brat umie. Ała!
Ile tu zadań jest, ja pierdzielę.
Tak?
Panie koniku, proszę się odsunąć.
Lepiej wypluj te słowa.
Zawsze potrafiłeś zjednywać sobie ludzi.
Sprowokowali mnie.
Tak, widziałem. Miałeś do mnie jakąś sprawę.
W cesarskiej bibliotece znalazłam księgę Amosa Faripsisa, specjalisty od dżinów. Któregoś dnia wypłynął na Skellige i słuch po nim zaginął.
Aha.
Wcześniej popytałam tu trochę o niego. Niektórzy ciągle go pamiętają.
Wiadomo, co się z nim stało?
Ludzie mówią, że ostatni raz widzieli go u wybrzeży Hindarsfjall, a potem rozpętała się burza stulecia.
No to pewnie skończył jako karma dla ryb.
Niekoniecznie. Muszę się dowiedzieć, co się z nim stało.
Po co? Znałaś go?
Nie, ale to nie on mnie interesuje, tylko jego dżin.
No dobrze, to czego właściwie ode mnie oczekujesz?
Że pomożesz mi znaleźć dżina. Nie zaoferuję ci nagrody w złocie, ale możesz liczyć na moją wdzięczność.
Skoro tak stawiasz sprawę, dobrze, pomogę ci.
Dzięki. Na przystani czeka łódź. Chodźmy.
O Boże, z tą Yennefer to jest 5 lat.
Widzę, że zdążyłaś wszystko przygotować.
Owszem.
Skąd wiedziałaś, że się zgodzę?
Nie wiedziałam. Musiałam zaryzykować.
<clears throat> Chodź, Yennefer.
Prowadź.
Choć raz mógłbyś przejąć inicjatywę.
A pozwoliłabyś mi?
Dobra, lecimy. Ciekawe, co tam się z nim stało. Porozmawiaj z Yennefer. Chodź tu, Yennefer.
Geralt, tutaj! Chodźmy. Przystań już niedaleko. Tak, tak. Chodźmy. Przystań już niedaleko.
Dobra.
Ciekawe, czy taki mocny, na jakiego wygląda.
To jest ta łódka?
Statek z dżinem zatonął gdzieś w tej okolicy.
Niezbyt konkretny trop.
Rzucę zaklęcie na naszą łódkę. Dzięki temu będziemy wiedzieć, czy na dnie są jakieś wraki.
No to do dzieła.
Pozwolisz, że ja będę sterować?
A czy mógłbym odmówić?
Nie.
Wsiądź na łódź z Yennefer. Obok niej mogę? Oho, to będzie długa podróż.
Nie wiem, czy z tym dżinem to dobry pomysł.
Z jednym już sobie kiedyś poradziliśmy, pamiętasz?
Pamiętam, Jaskier mało co nie stracił głosu.
Całe szczęście uratował go twój egzorcyzm.
Ja, skąd miałem wiedzieć, że to znaczy odejdź stąd i wychędoż się sam?
Trzeba się było uczyć języków obcych.
Do końca życia będziesz mi to wypominać?
No to akurat już sam zadbałeś. Takie było twoje ostatnie życzenie.
Prosiłem, żebyśmy zawsze byli razem, a nie żebyś wytykała mi potknięcia.
Uważaj, czego sobie życzysz, a jak już to dostaniesz, przyjmij z dobrodziejstwem inwentarza.
Ja.
A jeśli chodzi o potknięcia, nie widzę powodu, żeby się nie śmiać, póki są zabawne.
Mhm.
Coś tu jest na dnie. Tu jest za głęboko, nie dasz rady zanurkować.
Nie doceniasz mnie.
Wręcz przeciwnie, dlatego poprosiłem cię o pomoc. Rzucę na ciebie zaklęcie. Na jakiś czas spowolni ci akcję serca i będziesz mógł dłużej wytrzymać pod wodą. Tesat Ej, Krydery Town!
Dobra.
Gotowe. Uważaj na siebie.
Okej, lecimy. Dobra, co my tu mamy? Może jakieś skarby znajdziemy, kto wie. Utopce wiem, że tam są, bo już widziałem znaczniki.
Jak idzie?
Jen, wiesz, że nie lubię, jak mi czytasz w myślach.
Nie czytam ci w myślach, tylko używam telepatii. Poza tym masz coś do ukrycia?
Nie powiedziałbym ci, gdybym miał.
Widzisz coś ciekawego?
Szczątki statku i jakąś jaskinię. Sprawdzę ją.
Dobra.
Lecimy. Aha.
Połamane maszty, kawałki burt i całe mnóstwo utopców. Pewnie przyciągnęły ich ciała załogi tego okrętu, a potem zrobiły tu leże. Jest też galion klanu Beaumont.
O kurde.
To nie ten okręt. Wracaj na górę.
Czekaj, kobieto, bo tu skarby są. Uuu. Dobra, lecimy do góry. Oj, ta Yennefer, ta Yennefer.
Dokąd teraz?
Tam, gdzie zaprowadzi nas ślad.
Co zrobisz, jak już znajdziemy Dżina? Poprosisz go o piękny dom, potem pałac, a na końcu zechcesz zostać królową?
Dalej mówimy o dżinie, czy już o złotej rybce?
Bez różnicy, ważne, że spełnia życzenia. Jakie jest twoje?
Dowiesz się w swoim czasie. Tu coś jest. Kolejny wrak.
Zobaczę, czy nasz dżin się tam nie chowa.
Dobra, lecimy.
Ten wrak leży tu już jakiś czas. Drewno zbutwiało.
Rozejrzyj się, tylko uważnie. Szukaj czegoś, co wskazuje, że to statek czarodzieja.
Szkielet mężczyzny. Ktoś przybił mu czaszkę toporem do pokładu.
Śmierć godna Skelligijczyka.
Insygnia klanowe wskazują na człowieka z Dim, czyli pochodził z Faroe. Szkielet mężczyzny. Ktoś przybił mu czaszkę toporem do pokładu.
Śmierć godna Skelligijczyka.
Insygnia klanowe wskazują na człowieka z Dim, czyli pochodził z Faroe.
Ciekawe, czy to ten okręt, czy nie.
Piękna robota.
Co tam masz?
Róg wojenny z symbolami rodowymi klanu Hejmej. Jen, żadna z tych łodzi raczej nie należała do czarodzieja. To stary, zatopiony drakar. Mam coś. Skelligijski puklerz z symbolami klanowymi Hejmej.
Wróć na łódkę.
To ród Donara.
Kiedy ten puklerz tu osiadł, Donar był malcem w pieluchach.
No to wiem, żebym
Ten drakar należał do klanu Dimu.
syreny zasrane. Dobra. Dobra widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Siema.